Teraz będziemy testować piwo Połczyn. Smak imbir z cytryną. Alkohol cztery przecinek pięć procent. Piwo o smaku imbirowo-cytrynowym. Piwo jasne! A będziemy otwierać. Zobaczymy, jak smakuje. Kupiłem je w Trzydniku, w sklepie Dino. No, to otwieramy. A, o kurwa, pieniło się. No to zaczynamy. Hmm. O, trochę imbiru tam czuć jest. Teraz zobaczymy dalej, jak smakuje. O, na początku wyczuwalny smak był imbiru. Potem zniknął mi gdzieś. Czym więcej to się pije łyków, to bardziej jest imbir wyczuwalny. Cytryna się za bardzo nie wyczułem. Może być. Złe nie jest. Teraz powiem wam, ile, na ile oceniam ten smak piwa. I powiem wam, od, ile kosztowało. No, trochę imbiru wyczuwalnego. A moja ocena to osiem na dziesięć. Nie wiem, ile kosztowało, bo nie mogę znaleźć paragonu. A napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba moja nowa fryzura. Hmm. Według mnie lepiej. Zapasuje mi. No to żegnam się z wami. Do zobaczenia. Hejka.